Cześć. Halo? Cześć, Karol. A coś się stało, bo zwykle dzwonisz po zajęciach. Aha, ale tylko się spóźnisz, czy cię w ogóle nie będzie? No rozumiem, szkoda. Ale na następnej już będziesz. Aha, Karol, y, rozmawiałeś już z tą Jagą?
Wiesz, nie. Nie było jakoś okazji, ale pogadam, obiecuję. To się nie przejmuj tym, co ona gada. Nie, na pewno nie przyjdę. Jadę ze starszymi na jakąś imprezę rodzinną. No, gdzieś na południu Polski. Wrócę dopiero w niedzielę wieczorem. No sorry. Matka mi rano powiedziała, że mam być i tyle. Okej, zadzwonię. No, pa.